Witam wszystkich na moim kanale. Jest to mój pierwszy filmik, więc proszę o wyrozumiałość. Zaraz wam pokażę, jak Dafik wygląda z zewnątrz. No, ze środka muszę pomyśleć, czy wam pokażę, bo tam jest lekki bałagan po wprowadzeniu się, bo dopiero drugi dzień w trasie jesteśmy. No, no więc będziemy tutaj pokazywać, co się dzieje na drogach Unii Europejskiej naszej kochanej. Jak to wszystko wygląda. Tak, wiem, jest pełno kanałów, ale dlaczego ja nie mogę nagrać? Jakaś odskocznia przynajmniej będzie. Coś się będzie działo. No i sobie zobaczycie u kogoś innego, jak to wygląda. I można zawsze to zweryfikować. To nasz Dafik. Niestety upierniczony. Cmentarz na szybie. O, pojedziemy na myjnię jakoś. <clears throat> No co, standard czterysta osiemdziesiąt w najwyższej globie. Dwa dni temu odebraliśmy nową naczepę. Może nie nową, tylko inną. Z czternastego roku Szmitkę, bo wcześniej jeździliśmy Kroną z ósmego roku. No już była stara, wysłużona. A mi zależało na troszkę nowszej naczepie, żeby miała paleciarę. O, największe kotły. O, tu się robi siadanko. Paróweczki, wiadomo, frankfurterki. No co wam mogę powiedzieć o samochodzie? <clears throat> Na razie jeździ. Przebieg czterysta pięćdziesiąt już ma. trzysta osiemdziesiąt miał, jak go braliśmy. Ogólnie z auta jestem bardzo zadowolony. Co mnie też cieszy, małe spalanie yy, na przykład AdBlue, bo na tym osiemdziesięciolitrowym zbiorniku potrafię przejechać osiem, no prawie dziewięć tysięcy kilometrów. On ma tu chyba osiemdziesiąt, ten największy, czyli dziewięćdziesiąt litrów zbiornik AdBlue, więc naprawdę spoko. Jeżeli chodzi o spalanie ropy, oto dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć i pół przy worze, ale nie ma dziadowania, jest przez cały czas odcięcie dziewięćdziesiąt, z tym, że na tempomacie dafowskim latam, jemu tam się nie wtrącam do roboty. No i są takie efekty. <clears throat> Sorry za głos, ale dopiero przed chwilą wstałem. Aktualnie jesteśmy przed Monachium, <clears throat> a dokładnie przed in, Ingolstadt. Lecimy na Włochy z Amazonem. Na dzisiaj zrzutka dwudziesta druga w Bergamo. <clears throat> Tam już chłopaki mi poukładali robotę. Jutro ładujemy. Chyba z dwieście kilometrów podlotu jest. I lecimy z tym pod Toulouse do Francji. Tak, pod Toulouse, no. Naczepa jeszcze oklejona starą firmą spedycyjną, czy tam transportową, od kogo braliśmy.
O, najlepsze to jest to. Po co przykręcić tablicę, nie? Lepiej na trytytki. <clears throat> No. O, ogólnie z naczepy jestem zadowolony. Fajnie chodzi, wszystko płynnie. Jest chyba trzysta <clears throat> kilogramów lżejsza albo czterysta od tamtej krony. Co mnie zdziwiło, że niby aż tak, no, że tak mało, bo tamta była siódmy albo ósmy rok, a ta jest czternasty i... Ale dobrze się nią pracuje, fajnie wszystko chodzi. Jest, nie wiem, jakaś taka jest inna przy skrętach, płynniej to wszystko chodzi. Nie wiem, czy to jest może moje wrażenie, czy po prostu tak ona ma, ale jest okej. O, my właśnie jesteśmy już po stronie włoskiej. Już z pięćdziesiąt kilometrów wyjechaliśmy. Jedziemy, jedziemy i dojechać nie możemy, ale co mi się podoba we Włoszech? Ta temperatura. Ponad trzydzieści stopni w maju. Mamy dzisiaj dwunastego maja. Więc aż się chce pracować. Zrzucamy się o dwudziestej drugiej bodajże. Tak, dwudziestej drugiej mamy Amazona do zrzutki. Więc jestem na Brennero już no, chyba piąty albo szósty raz. No, z sześć razy będzie. I za każdym razem te widoki są tak piękne, że aż brak mi słów, nie? Po prostu jest przecudownie. Przepraszam za ten cmentarz, miałem to umyć, ale no nie wyszło mi. Spokojnie, na pauzie umyjemy. Ale widoki są naprawdę przecudowne. Dojechaliśmy na miejsce zrzutki Amazon. Nie wiem, czy w środku można kręcić, dlatego tutaj na bramie kręcimy, żeby zaraz nie było, że procedury i standardy są przegięte. Ja po prysznicu. No i będziemy lecieć na kolejny załadunek. Ale to będę wam dalej nagrywał, jak to się zrzucimy. Pamiętacie, jak wam mówiłem, że, czek- <laughs> że czekam, aż mnie ściągną? O! Taki widok, wiecie co oznacza, nie? Zrobili nam dropa, tak zwanego. Przynajmniej my na to tak mówimy, czyli mamy się rozpiąć i czekać za telefonem, aż oni łaskawie do ciebie zadzwonią i powiedzą ci, że możesz przyjechać po swoją naczepę. A że ja nie lubię czekać, bo nie, to sobie wrzuciłem pauzę. Teraz dokonam aktu zbrodni. O, fortunka. Jedna może być. Na szybką dziewiątkę. Trzeba szybko wypić. Do kolacji, którą będziemy zaraz robić. Tutaj w kuchni troszkę ciemno.
O, no już jasno. Witam, dzisiaj piątek trzynastego. Dla niektórych może pechowa data, dla mnie jakoś, jakoś tak nie podchodzę do tego. Bo wczoraj mówiłem, że zrzuciliśmy naczepę, zrobili nam tak zwanego dropa na Amazonie, że naczepę zostawiamy, koniem wyjeżdżasz i czekasz na Bóg wie co, aż oni ci towar zrzucą. No i najlepsze, wczoraj Włoch się pyta, no, że proszę o moje imię, no to podałem mu Roger, wszystko ładnie, numer telefonu wziął, zapisał, bardzo miło, że on do mnie zadzwoni. No dobrze, nie? Powiedziałem mu, że ma do pierwszej w nocy ewentualnie zadzwonić, że wtedy przyjadę po naczepę, nie? To była dwudziesta pierwsza trzydzieści chyba, ja mu to powiedziałem, bo tam byłem o tej godzinie na magazynie, na Amazonie. Wyjechałem z Amazonu. Idealnie pod samym magazynem był, powiedzmy, parking. Postawiłem się, a mówię, a będę kręcił pauzę, bo to i tak by nic nie dało, czy ja ją odbiorę od pierwszej w nocy, czy o dwunastej, czy rano. No, no i śniadanko, e, śniadanko, kolacyjka zjedzona, tak jak widzieliście. Mówię, no to może Włoch zadzwoni. Tak, zadzwonił, mhm, na bank. Obudziłem się o szóstej chyba, patrzę, zero telefonu. Czy to było oczywiste, że nie zadzwonią, ale głupi zawsze sobie zrobił nadzieję. No, pojechałem o siódmej, oczywiście naczepa już wyładowana. I teraz nie wiadomo, o której ją zrzucili. I potem ma-, martw się człowieku, czy może już jechać po tą naczepę, czy jeszcze jej nie ma rozładowanej, czy rozpoczynać czas pracy, go nie rozpoczynać, bo to wiadomo, jak to u nas jest z tym czasem pracy. Bo tam czas jazdy to akurat tam było parę, paręset metrów do podjechania, więc nie byłoby aż takiego problemu, ale czas pracy, czekanie i w ogóle. No ale się okazało, że naczepa jest rozładowana. Podjechaliśmy i teraz lecimy. Jeszcze mamy siedemdziesiąt pięć kilometrów do zrzutki, nie, do załadunku, co ja gadam, do załadunku. No i z tym lecimy na tą Francję, pod Toulouse. Musimy jakiś fa-, fajny parking na weekend znaleźć sobie na Lazurowym Wybrzeżu, żeby może coś z tego weekendu skorzystać, gdzieś iść, coś pozwiedzać.